There's no better place here and now. We can lose our way and still be found.
Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy szóstego grudnia, czyli Mikołajki. Ja absolutnie nie planowałam nic nagrywać. Nawet Mikołaj do mnie dzisiaj nie przyszedł, bo nie mam butów, także no, cóż się można było spodziewać. <laughs> Wiadomo, że do brudnych butów Mikołaj nigdy nic nie wkłada. Ale dzisiaj za to listonosz zrobił mi niespodziankę i przyniósł mi jedną paczuszkę z AliExpress i jedną od Natalii z kanału Moje Życie w Polsce, do której Was serdecznie zapraszam, bo mam naprawdę bardzo takie ciekawe, życiowe, naturalne przede wszystkim filmiki. Bardzo lubię ją oglądać, więc link do jej kanału zostawię Wam w opisie. I serdecznie Was zachęcam do oglądania. Ona również drapie sobie zdrapeczki. Natalia każdą zdrapkę jakby wybieguje. Także no, ja jestem trochę leniuchem, bo ja nie biegam. Ale no po prostu lubię sobie troszeczkę nieraz podrapać te zdrapeczki, także wymieniłam się z nią. Jeżeli Wy też macie ochotę wymienić się ze mną, możecie śmiało do mnie napisać i również się z kimś wymienię. Także jeżeli jesteście ciekawi, co mam w tych moich paczuszkach, zapraszam do oglądania dalej. Także może zacznijmy od paczuszki z AliExpress, ponieważ w tej drugiej będę musiała zmienić kadr i będziemy drapać, więc zaczynam od tej. Mam tutaj gdzieś nożyczki, a raczej, o, dobra, są. Także otwieram tą paczuchę. Wow! I mamy tutaj dwa pędzelki. Jak wiecie, ja bardzo lubię się malować, używać cieni. Mam pędzli no naprawdę dużo, może kiedyś Wam pokażę. Ale cóż, no, <laughs> jest to taka moja trochę mania z tymi pędzelkami. Już tyle nie zamawiam i chcę kiedyś, ale jeszcze te dwa sobie pozwoliłam sprawić właśnie do blendowania. No są takie dosyć z dłuższym włosiem. Ja wolę takie delikatnie krótsze, no ale zobaczymy, jak się będzie nimi malowało. Oba są identyczne. O, takie. Bardzo mięciutkie, takie, no, zapowiadają się całkiem ciekawie. No dzisiaj już mam taki make-up no make-up, więc nie będę sobie teraz już cieni nakładać, bo dzisiaj tak na szybko się pomalowałam, ale na pewno będę sobie je próbować. Dobra, i teraz przechodzimy do paczuszki od Natalii.
O, tak wygląda koperta z takim tutaj znaczkiem. Tutaj zakryłam oczywiście nasze adresy. O, i coś mi spadło. Ok, także otwieramy tą paczuszkę, zobaczymy, co się w niej znajduje. Jakie zdrapki dostałam. Uuu, ale fajne. Nie mam takiej kieszonki na zdrapki, ale czad. Wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Kurczę, ale to świetne jest. Jak się tutaj do tego zabrać? Tutaj chyba, o. I mam tutaj zdrapki. Mamy, ile ich? Więc tak, mam tutaj zdrapkę za złotóweczkę, słonika, kieszonkową za złotóweczkę. Tutaj mam za sióde-, y, szczęśliwą siódemkę za dwa złote. O, tej siódemki nie miałam, za dwa złote. E, e, owocową eksplozję, szczęśliwe linie po trzy złote, taką krzyżóweczkę i tutaj za piątkę podwójną. Także wow! Czy to jest za tą sumę, za którą się umawiałyśmy? Chyba tak, ale wydaje się tego tak strasznie dużo. Także super. Jestem bardzo szczęśliwa. Takie naprawdę zdrapki dają tyle radości, aż mi spadła. Więc będę za chwileczkę drapać, tylko muszę iść do stołu, bo siedzę na moim łóżku. Wow, tutaj była kartka, nawet nie zauważyłam. Taka piękna kartka. Z tyłu są życzenia. Śliczna. Także dziękuję bardzo. I wiecie co? To jeszcze jest nie wszystko. Ja nie zauważyłam. O rety, dostałam <laughs> jeszcze, słuchajcie, maseczkę do twarzy bąbelkującą. Wow! Ja bardzo lubię maseczki, jak już może zauważyliście w jakimś filmiku. I słuchajcie, dostałam jeszcze kolczyki. No szaleństwo. Zobaczcie, jakie kolczyki. Takie kokardeczki. No śliczne są, takie typowo świąteczne. No nie wiem, co mam powiedzieć. Nie spodziewałam się. Myślałam, że dostanę tylko zdrapki. Także no jestem naprawdę bardzo, bardzo uszczęśliwiona. Czyli jednak Mikołaj do mnie przyszedł. Skubany trochę inną drogą, nie do buta, ale przyszedł. Także bardzo Ci, Natalio, dziękuję. Sprawiłaś mi ogromną radość tą paczuszką. No i jak już wspominałam, zachęcam Was i zapraszam na jej kanał, bo naprawdę świetna babeczka. Chyba wszystkie Natalie są takie fajne babki, bo ja również się przyjaźnię z dziewczyną o imieniu Natalia i jest naprawdę super. Także chyba coś w tym jest. Oj, nożyczkami się nie macha. Zabieram Was do kuchni, ustawiam kadr, biorę pieniążek i zobaczymy, co jest w tych moich zdrapeczkach. Zabieram się za drapanie. Jeżeli będę tutaj dzwonić, to przepraszam, ale Ta moja bransoletka taka jest głośna. Tutaj jeszcze mam taką monetę, którą ja drapię, bo niestety nie mam takiej fajnej y, ścieraczki, drapaczki jak Natalia. Także to jest y, moneta z Ameryki. I zaczynamy. Zacznijmy może od tych mniejszych, kieszonkowej.
I teraz podsumowanie. Także w tej zdrapce jest złotóweczka, w tej jest dwa. Tutaj mamy trzy, dziewięć, trzy, co daje nam łącznie osiemnaście złotych. A tutaj niestety są te przegrane zdrapki. W tych dwóch na końcu, jak drapałam, też nic niestety nie było. Jak pewnie widzieliście po tych symbolach, które specjalnie zdrapałam i sobie w łóżku <laughs> właśnie nabrudziłam. No ale niestety te idą do śmietnika, a tutaj mam osiemnaście złotych. Umówiliśmy się z Natalią, że kupujemy sobie zdrapki o wartości dwudziestu złotych, także Wygrałam osiemnaście, jestem bardzo, bardzo zadowolona. Na pewno sobie wymienię i może kupię jeszcze dzisiaj jakieś z okazji Mikołajek. Także potem się do Was, myślę, jeszcze odezwę, chociaż ten filmik chyba już będzie bardzo długi. Najwyżej to drapanie zrobię w przyspieszonym tempie. I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że ostatnio, niestety tego nie nagrywałam, ale z jednej ze zdrapek, nie pamiętam teraz, która to była, powiem Wam szczerze, bo to było chyba z półtorej tygodnia temu, wygrałam stówkę. Ale postaram się znaleźć tą zdrapkę dzisiaj i kupić sobie taką samą. I myślę, że jeszcze coś Wam dzisiaj dogram. Także na razie uciekam do miasta na zakupy, na wymianę zdrapkową. Yy, jeszcze raz bardzo się cieszę i dziękuję Natalii za te zdrapki. Jeżeli ktoś jeszcze chciałby się ze mną wymienić, tak jak wspomniałam, niech się do mnie odezwie. Napiszę Wam tutaj zaraz mojego Instagrama, możecie tam do mnie się odzywać, bądź na maila. Wymieniłam sobie zdrapki. Jeżeli słyszycie takie mlaskanie, to mój pies <laughs> właśnie zaczął jeść. W tej wygrałam ostatnio sto złotych, także teraz sobie zdrapię te, które wymieniłam za wygrane zdrapki od Natalii. Mam tutaj ekstra linię dzisiaj nową. Dwa razy wabank, szybkie pięćdziesiąt i dwa razy szybkie dziesięć, także pokażę Wam później, czy udało mi się coś wygrać. No i tutaj udało mi się tylko złotówkę, a w tej dużej tylko dziesięć, więc zwróciło mi się z osiemnastu wygranych złotych i kupiłam za osiemnaście zdrapki, wygrałam jedenaście. Okazało się, że do mojego męża przyszedł Mikołaj. Także jak wróci z pracy, pewnie będzie zaskoczony. Ale buty czyste, grzeczny był w miarę. Także żegnam się już z Wami. Na dzisiaj w tym filmiku to wszystko. Pewnie wyszedł bardzo długi, ale jeżeli Wam się spodobał, miło jak zostawicie jakiś ślad po sobie i zachęcam do zostania ze mną na dłużej. Pa, pa!